Patryk Bandurski, kocham cię.
Ira, to ty dymasz te, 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 te dupy z Discorda czarnego?
To ja jestem.
To dla niej jest ten nożyk?
Nie, nie, nie.
Co?
Może nożyk to jest pamiątka.
Po pierwszym jebanku. Po prawym. Dobra.
Nie,
Zupa, zupa!
Zupa syn, zupa syn! Niesamowita zabawa. Gram B.
Gram B.
Kurwa, pyka, co jest z tobą?
To chodzi
Co?
Gdzie ty idziesz?
No na B.
Hmm. No to żeście się dogadali, kurwa.
Przecież powiedziałem, że B idę.
Rampa.
Flesza mają wszyscy.
Zajebiste są te duele, że trafiasz w głowę i nie trafia.
Zajebiste, kurwa, gówno. Long.
Kurwa, mini Mike.
Nice. Ale kurwa, nice try.
Ja pierdolę, nie? Abstrakcja ta broń.
Chujowe co
Co jestem taki miły? Bo ja jestem family friendly streamerem.
Chciałbyś wymienić swoje skiny? Sprawdź Pirate Swap. Strona ta oferuje darmowy bonus trzydzieści dolarów przy pierwszych trzech wymianach. Aby aktywować bonus, wystarczy wpisać kod MOSKITO. Wymiana jest banalnie prosta. Zaznaczamy skin, który nas interesuje, a następnie potwierdzamy ofertę Steam. Na stronie znajduje się również opcja doładuj saldo, która posiada wiele dostępnych metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard, PayPal i wiele więcej. Co ważne, z kodem MOSKITO otrzymasz dodatkowe trzydzieści pięć procent bonusu do wpłat. Jest to bardzo przydatna opcja, ponieważ dzięki niej otrzymujemy znacznie więcej pieniędzy. Ta strona jest jedną z najbardziej rozbudowanych stron na rynku. Posiada liczne giveawaye oraz zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Nie czekaj, sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Ej, cześć Jakob.
Jaki kurwa Jakob?
No Jakob, to Kuba.
Aha.
Kuba, trzymam kciuki.
Dwóch, trzech mit.
Może być donat?
Pomagam ci tutaj.
Jadłem nejda. Mam pół. Uważaj.
Kurwa, dziwko, synu, kurwa, złodzieja!
Smokuję ci. Wyszedł mi Red Room, Red Room jest.
Red Room.
Idzie do B, idzie do B, biega do B.
Red room, red room.
Cicho, cicho, paka idzie, paka mid, paka mid.
Last B.
Last B, no.
Nie, A.
Ej.
A, no wy jesteście jebci?
A, no, pojechał mi się side, sorry.
Dawaj za wszystko, Kuba.
Pilnuj paki.
Red room, red room.
Red room, red room.
Idzie do B.
Red room, red room, red
Pobieg do B, pobieg do B, pobieg do B,
Ej, do B pobieg, do B pobieg!
Kurwa, ten red room, kurwa.
Red
Ej, B, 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 B!
Paka tu jest!
Ma, widziałeś po lewej, widziałeś po lewej.
B.
Rzezior, lewo widziałeś. Tu jest.
No i Mario go nie zajebie, bo to jest ci.
No i zajebiście.
Brawo, kurwa, gruby, wszystko umiesz zjebać.
O Boże.
A. Ja pierdolę.
Jezu.
O, ja pierdolę, ja pierdolę.
Jezu.
Ale, ale
Jaki kurwa fart, nie?
Ale tap.
Cieszę się, że tą grę robił, kurwa, ulana gruba świnia w rajstopach, kurwa, co masturbuje się do postaci z doty, kurwa.
Mario robił tą gierkę?
Rzuć Mario od M cztery, M cztery.
Skumałeś, Mario, że to o tobie było, nie? Tak, kurwa. Mario, a przykopcimy sobie jutro, kurwa, coś midika.
Jeśli koledzy z ekipy rzucą,
Mario, rzuć M cztery, no co ty,
Załatw jutro łapę, kurwa.
Ty jesteś, jesteś w
To załatwić?
Łapę.
stanie ogarnąć kopertę, kurwa, na wawie?
Łapę, kurwa, piątka jarania, kurwa, mało lat.
Rampa wyjechali.
To zajebiście, że jesteś sam, kurwa, debilu i nie mówisz.
To kurwa, graj ze mną, to wejdź szmato! Rozjebana!
B.
Łazisz, kurwa, po tej mapie, co... Kurwa, ty pierdolona!
Nie, to jest Rzezior, kurwa, koła elo, wiesz.
Czego ty kurwa robisz na tej Trollu jeb... szmato!
Jest, to ma dwa koła elo, on jest kotem, wiesz.
Jebana!
Rzezior jest zajebistą grą.
Down pierdolony.
Kurwa, jest kot. Rzezior dziewięć siedem.
Ta, Bandura widzowie TikToka nagrywa.
Sram, kurwa, jebana. Sławki załóż, jak po galerii chodzisz, kurwa, żeby cię...
Mida dojedźmy, mida dojedźmy.
A, dupę.
Dawaj, ja palę mida.
Nie będę gadał, kurwa, bym ci powiedział.
Ratata, to jest ma familia.
Dawajcie mida, dawajcie mida, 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 mida.
Dużo negatywnych emocji.
Dzięki, dzięki. Dobry flash, kurwa, was zajebał.
O kurwa, zobacz, to ma nade mną wina.
Kurwa, no.
Kto?
To
Oho!
i samo.
Paka, paka. Poda.
Kurwa. Ej!
Brawo.
Wasze!
Ostatni będzie...
A, tutaj
Mario, może Heaven jest.
Heaven może być.
Jest chyba, słyszałem, cicho, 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 cicho.
Tak, jest Heaven. Mario!
Brawo.
Mario, Mareczek, Mariunio!
Mario.
Rzezior, ile ty masz elo?
Elo, elo trzy pięć zero.
Masz rzuć.
Mario,
Ale moc.
Ja pierdolę, kurwa, ale jest ogień dzisiaj. Ja dzisiaj nie schodzę z C S a. dwa cztery zaczynam dzisiaj.
No to dawaj.
Zaczynamy od siedemnastej dwa cztery?
Możemy, no.
Akurat do wieczora się wyrobimy.
Rampa jeszcze, rampa, bandit.
Idę. Odpuszczam B. Nic. Jest w besie.
Minimajka wjeżdżam.
Dawaj.
Jest w besie dalej?
Wydaje mi się, że tak.
Plecy minimajk! Wybiega już tam do sajta.
Rampa raczej.
Nice.
La la ratata, to jest ma familio!
Kur... Chłopaki super się gra naprawdę.
Dobra drużyna jest.
Ej, a znacie to?
Mega mocno.
Znacie to? Ale ten wers kosztował wiele! Ej, a ile kosztował ten wers? <laughs> Na TikTok. Ej, a wie ktoś, ile kosztował ten wers?
Mario, ty tu już tam musisz smokować i dojeżdżać Heavena.
Paka poda. Pierdalam z tych sadów.
No i prze, przebij mi smoka, rozumiesz?
Mikro trzech.
To jest ma familio.
Wujkiem moim jest Don Wasyl. No i kurwa Mario też. Wujkiem moim jest Don Mario. Bratem moim jest Bandario.
Zakręt jeden, zakręt jeden.
Zaraz dostanę kurwa z wylewu.
Zakręt ostatni, zakręt ostatni.
No i wujek Mario też. Ra, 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 ta, ta, to jest ma familia.
Taki dupę. Kurwa podaje, spako. Wchodzi ja.
Zajebiście, kurwa.
No bo nie możesz zamknąć ryja.
Dawaj, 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 dawaj. Cicho. Nie, bo wuje, wuje, Don Mario jest.
Szedł czy nie?
Nie.
Wie, uważaj.
Normalnie wyjeżdżam na niego. Nie, no nie ma go na razie.
Do C T poszedł.
To z respa może iść.
Kurwa, dzwoni ktoś do mnie.
Papuga.
Dzwoni do mnie moja mama! Mówi, że widziała klip! Ej, o mamo to grają w T V! Ej, o mamo to grają w T V!
Nice.
Kiedy widzi mnie?
Kiedy widzi mnie, to chce podbić cała.
Mario, ile tam masz elo?
Masz.
Co?
Tylko przerzuć.
Gówno.
Nie słyszę cię.
No mit, kurwo, jebana, to mnie podgłoś.
No to ci tu mów, kurwa, normalnie, a nie jarasz tylko f***a, kurwa.
Chuja jaram, nie jaram właśnie, bo nie... O, drink! <laughs> Dziękuję, kochanie.
Chuja palisz, chuja palisz, kurwa. Kiedy na Majora jadę? Nie wiem, bo z Bandurą razem w teamie jesteśmy. Najpierw Bandura musi dychę wbić. Bez Bandury nie jadę, bo Bungee wszystko robi razem.
Zaraz ta sekulę wyjdzie, kurwa, na TikToku.
Mm, ty tak gadasz, tylko masz za małe jaja, żeby to zrobić.
Patrzę Heaven jak coś.
Keine Seien, kurwa, auf mit.
Graj, kurwa, nie pajacu.
Patrzysz, kurwo, coś? Kurwo? Co patrzysz? Gruby!
Flash jakiś?
Rampę!
Ale to nie na mida.
No to na chuj jak ja patrzę rampę.
Patrzę Heaven cały czas.
Patrz, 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 bo ja patrzę ci zakręt, ci skoluję.
Dobra.
Jak strzelę, to znaczy, że wyszli.
Dobra.
Wtedy musisz uważać. Ale będzie X K. Mam takie przeczucie.
Rampa. Smokuję.
Nice.
Jeden tylko był. Znajduję jeszcze tam.
Zakręt, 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 zakręt.
Jak zakręt, kurwa?
No teraz wybiega powoli.
Dobrze, że tego nikt nie widział.
Super. A, jest jeden. Idź mu po...
Zmienił broń na zakręcie.
Jeden.
Zakręt jest za tobą zaraz!
Leża.
Ostatni. Super, Mario.
Alex. Brawo.
Weź biegnij do mida, do...
Wujkiem moim jest Don Wasyl, na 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 na
Oj, oj, dzięki raz.
Wiem, wziąłem, Patryk,
na.
Debeściak, debeściak,
No i
wiem, wiem co ty
debeściak.
Dawid Dzinold też.
robisz. Wiem, co
Laj, laj, ratat, laj, daję my familio.
A nie widzę.
Palą się.
Tak. Uważajcie, poda.
Jest heaven, jest heaven.
Muszę ich.
Dopalam tam.
Musisz i raz uważaj, bo ja nie patrzę teraz heavena tylko.
Pali się.
Dobra, dobra, dobra. Czułem na to.
Nie, to, to bandit.
To ja.
Yy, ten.
Dobra, kurwa mać, takie stanie.
Wyszedł mi mid jeden.
Nie chcę się wkurwać już. Brawo, Dawid.
B S-owy i rampa uciekł. B S-owy i rampa chyba uciekł.
Okej, okej.
Je, ijo, ijo, jadą, jadą.
Kurwa, policaje! Jadą.
Kurwa, ale minimajk, ale mi wyjebał.
Crazy Pig.
Plantuję, plantuję.
To znaczy.
Dostał chyba. B S i mini. Reloada mam.
Nie dostał B S-owa. I mini.
B S leży? Podobno.
Tu do prawej. Leży.
Nice.
Nice, brawo.
Pięknie.
Dawid Bestia.
No i Dawid Dzinol też!
Kurde, Gini, jesteś niezły. Może chyba mnie przegonisz po tej rundzie.
Kurwa, nie dostał tego. O! Wyjechali mi da trzech. W biegu, kurwa, pesteczka.
Dwóch, kurwa, mini Mike.
To jest życie.
Mini Mike, dwóch bandit.
No nie da się kurwa zabić.
Nie za dobrze bym powiedział.
Nie wiem, czułość zmieniłem, nie mogę grać, kurwa, nie chcę się.
Donat. Nie wiem, co ja strzelam.
Szkoda, szkoda tej rundy, widzowie. Daję jedną łezkę dla mojego brata Patryka B. Patryczku, mój kochany, masz emeczkę.
O.
Dzięki, bracie, super.
Nie ty, kurwo.
Ja nie mam, rzuć mi pyka.
No skurwa, coś zaraz przysięgam.
Tu kałach jakiś?
Cicho.
Nie chcę mi się, nie chcę mi się!
Cicho.
Ale jesteś mocny, Marias, dzisiaj.
Rampa jest. Rampa jest.
To ja jest dwóch jeszcze tam, no, przed minimajkiem i przy rampie. Wiecie gdzie są, spokojnie.
Kurwa, no rampa i B, no kurwa!
Ale widzieli mnie, nie chciałem y, tradować z nimi.
No mówiłem, że minimajk.
Kogo byliśmy?
Leży. Drugi kładzie niby.
Fake. B S-owo.
Dojedźcie go we dwóch.
Mata. Lewo. Oj, oj, oj.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Niepotrzebnie biegłeś, punktu.
Aaaa, mać.
Ja pierdolę. Masno fest, kurwa, Kajon jest, zaraz mówi jebia fist.
Dojedźmy minimajka, dojedźmy minimajka. Albo rampę. Go, go, go. Dawajcie wszyscy. Oni na tym minimum będą się na tej rampie czaić.
Oj, seta leci.
A to jest ostatnia, kurwa. Jest jakiś ten na...
Jest tam dalej, jest tam dalej. I tu po prawo we wnęce. We wnęce.
Prawo. Po ryju, po ryju.
Brawo.
Pięknie.
Mid, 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 wchodzi, dwóch mid, dwóch mid.
Wchodzi, wchodzi. One more.
Masz tu ławkę przy boksie, pyka.
Pięknie.
Super!
Tak się
Ale
No i miałem
gra.
kol!
jeden ammo w
Ale...
Na reload.
kachu i akurat mu wyjebałem heada.
Na reload.
Ale kol, ale kol.
Ale cool się mówi, debilu.
No i Wasyl Junior też.
Zamknij kurwa ryj już.
<laughs>
Nie.
Da? No to przyjedźcie mi to powiedz w twarz, kurwa, jak jesteś taki wyszczekany przez mikro.
<laughs>
Mi, mikro od piątki.
Właśnie, kurwa. <laughs> Typie na mucie siedzisz.
<laughs>
No i chuj. Wowowcy trzymają się razem, ja i mój kolega z rajda.
Jak wy kurwa gracie w Raid Shadow Legends.
Dawaj, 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 Mario! No i zajebiście.
Króciła.
Irek, Irek, poczekaj.
Wow!
Chodź, chodź,
Czekam.
Od Red Roomu.
chodź, bo on skróciła. Chodź.
Lecę, lecę.
Wiecie co? Idę coś zjeść słodkiego.
Zająć C T.
Ach. Ach.
Patrz.
Ja się boję.
Kurwo.
Jest O C T.
Nie pikuj, dzinold, słabszy jesteś.
Donat clear.
Czekaj, czekaj. Dwóch.
O C T, O C T.
Czekaj. Chowaj się. Spikuj teraz.
A.
Ej, to jest gratis.
Ja pierdolę!
On ma zero. Ej, tak, ej!
Ja pierdolę!
Ej!
Ej, kurwa, ile on miał H P?
siedemdziesiąt... siedemdziesiąt dwa w siedmiu, no strzelam, kurwa, w niego przecież! Szkoda, że nie w głowę, ale strzelam.
Ale jajca.
Ej, jak my to ugraliśmy, Irek? Czy my jesteśmy mistrzami świata czasem?
Chyba tak, chyba najlepsze duo E U.
Chyba tak. Pyka też tam z bandurą ładne dółko.
O, las, la,
dółko.
Dzia.
laskę zróbcie jeszcze.
Dzia.
Ja człowieku healuję.
To chyba ta kosa, wiesz? Chyba ta
Pyka gra na
Debilu.
kosa dodaje mi.
saporcie.
Za mnie mordę, debilu.
Ale ja nic nie powiedziałem.
Nie do ciebie mówię.
<laughs> Wiem.
Nie dałem rady go.
Cicho, cicho.
Ja pierdolę.
Nice, ale duo, ja P D.
E! Dwóch red room, dwóch red room.
Cicho.
Ładuj ich w srakę.
Donuts, donuts!
Kurwa, wyjechał! Kurwa, przez smoka. Mów, że przebijasz przez smoka.
Dawaj, Rzezior!
Jeden mecz się gorszy trafił, co zrobić, kurwa, no. Ja pierdolę.
Flash masz.
Nie, no nie miałem jak dwadzieścia dwa H P.
Kuba, nie płacz.
Nie no, bandy, bandyty brakuje, nie?
Ja nie płaczę, pazura.
Ty to forsujesz, rzezior? Bez sensu.
Ba
Ja pierdolę.
Bez sensu, wysypmy się rampą.
no dawać. Jedźcie.
Ta, no tekach.
Jedźcie, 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 jedźcie.
Jeden fleszyk.
To jest ta runda.
Awka mamy.
To jest ta runda, no.
O bandit, kurwa no!
Idę.
No i chuj, ta runda.
Nie mamy gaczaka.
Od respa jeden frajer, ja mam pięćdziesiąt.
Amelce siano przelewałem.
Czyli tak zwaną połowkę. Nie no, wypierdolił mnie w dupę.
Dojechali mida jak coś.
Gram jak tw- przepraszam. Mam dosyć, kurwa, tego meczu.
For the plant, for the plant.
Na szczęście jest jeszcze następny.
A!
Patrz, gdzie on był?
Aha.
Za grubą?
Jaka kurwa.
Na wysoką, za wysoką chyba.
Tysiąc x, dawaj.
Kupujemy? Oni nie mają hajsu, może jeszcze jedno zagrajmy eko, bo tak to chuj do dupy jest.
To mogli nie, nie kupywać.
Wyjedźmy mida. Teraz nasze.
No to nie kupywaj. Ja smokuję mida wam. Smokuję wam mida.
Przesuń się, Rzezior, przesuń się, proszę cię.
Flashuję wam, flashuję!
Kurwa, jaki flash do chuja.
To ich.
Pomóżcie.
Mój cię nie łapał na sto procent.
Łamię klawiaturę i rozpalam trzy monitory, jak chcę zaraz jesteście temu winni.
Dawaj, dawaj.
Jeden ma jak coś.
No dwóch, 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 dwóch!
To pakę.
No wyjeżdżajcie razem. Dwóch wychyla, szeroko.
Dwóch!
One more lewo, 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 close, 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 przy, przy
Jeszcze jeden!
Nie trafiłem go nawet.
smoku.
W smoku jest.
Nie masz ammo.
O kurwa, nie, ja
Ja pierdolę.
Ja p***dolę!
pierdolę.
Ja pierdolę.
Mario Bros w dupę!
No nie wiedziałem, że ja mam, chciałem mu no-scope'a walić.
Jebany. Oj, oj, oj.
Ty pyka, kurwa, to się nie odzywaj, proszę cię.
Człowieku, bo nie dostaniesz heala ani jednego.
Pięć kili masz, kurwa.
Szma, będziesz chciał, żeby ktoś cię boostnął na dungu, zamknij ryj, gruba się jebany.
Kurwa, ciebie to co, kurwa, nikt nie boostuje, sam wszystko, kurwa.
Kręcisz kurwa, kręcisz kurwa po pięćset K D P S-u trzy razy mniej niż ja, ryj.
Ja pierdolę, co za ściera jeba, ty.
Kurwa jebana ulungu, co ła- łazisz po plamach, kurwa.
O, no. Bandura najlepszy paladyn w Europie, jak coś.
Ulungu.
Zaraz wyjdę, wyjdę wyjdę komuś normalnie z...
Dawaj.
po tym meczu.
Palił głęboko.
Nie wkurwaj mnie. Zostaw pykę.
A ci jeszcze smoła dał.
Zostaw pykę, no kurwa, no to się do mnie zjebał pierwszy. No chuj.
Ja się zjebałem do ciebie! Idę pod B. Bo dojechali B, coś czuję.
Jedź pod B. Jak tam ten mid? W smoku jest chuj.
Nie wiem, o co chodzi.
Dzinold, nie strać bomby, błagam.
A,
Heaven, heaven.
Obita ta dzika tam. Wychyla.
Ej, no co za cw... No kurwa!
Ha, ha! Dojechał e, respa.
No to jest żart?
Jedź im na respa. Chuj z nimi.
o.
Kurwa.
Nice. Trafi.
Jak to ugrasz, pięć koła donate. Złoty, pięć tysięcy złotych.
Pa.
Przeładuj te A W P jeszcze na wszelki.
Nie, dwa, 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 F, z, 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 a.
Dwa fragi normalne i jeden z Glocka.
Tak.
Paka poda, trzydzieści sekund, pięć tysięcy się oddala.
Cio.
pięć koła. Ja pierdolę.
Już, już jakbym kliknął strzał, to bym go zabił.
Śmieć z zerowym kontem, kurwa. I dwóch friendsów ma dzika jebana. Crazy pig. Zobacz tego, ej, dobra.
Wysłałbym. Gruby kiedyś ugrał klacza, no za dziesięć tysięcy złotych mu wysłałem.
Kurwa, jest w oknie, jebany frajer.
Był tam, był tam.
Ej, no kurwa mit!
Kurwo, nie...
Box!
Stop.
<laughs> Kurwa no. Twoje, Irek.
A.
Kurwa, śmieć, gdzie on siedział? W donajcie.
Plecy.
No, donacie, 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 no.
Ale faja.
Dobra.
Kurwa mać.
Podszedł, podszedł, podszedł. Luz, dobry smoke.
Ej, heaven, heaven.
Ładnie. Nice, ładnie.
Dawać, dawać, puszuj, puszuj ban z bandurą.
Go, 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 go. Ja smok...
Heaven jeszcze, heaven. Aj.
No chowaj, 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 ja czekam.
Nad głową, kurwa.
Do rampy chyba cofnął, uwaga.
Tak, uwaga ram.
Na rampa.
Pali się.
Ja mam, ja Majka mam, Majka mam.
Leży.
Pewnie mity jakiś.
Co ty może przebić smoka, czy nie?
Nie.
Jest mit.
Zak, zakręt był.
Przy heavenie.
Zak, wskoczył heaven.
A W P ma. Ale nie, nie odbija raczej.
Uważaj.
Raczej saving. Możecie mu spróbować zabrać broń. Jest.
Zakręt.
Jest na rogu.
Nice.
Brawo, pyszka.
Brawo.
Bandura z killem.
Pewny strzał w kolano.
I runda wygrana, Patryk.
Dawajcie to A jeszcze raz, pyka, wceluj się w tego chłopa, co pikuje
Daj...
B,
maina.
Ee...
kurwa, zraszujmy to B jebane tak jak teraz.
Pyka, daj kałach.
Chuj w to A jebane.
Możemy. Walę flesze do prawej, do tyłu jakby. Za plecy.
Ta, ja, ja wam patrzę ten heaven.
Wyjadą tu, jadą tu.
Wejdę.
Jadą tu, jadą tu.
Jeszcze dwóch albo coś takiego.
Dlaczego ci, co mają kałachy, się cofają? Ja dole, ale call.
Kto by się spodziewał? Mario miał rację.
Dojechał rampę.
Bozia.
Ładnie pyka.
To jest żart?
Nie, wal głów.
Za W P też ci ładnie chodzi.
Ostatnie ammo.
Nice, nice.
Nie masz ammo.
Dwóch!
Rampa uciekł, uciekł, uciekł do góry. Mówiłem blisko, blisko, mówię, ty debilu.
Kurwa! <laughs>
<laughs> Ja pierdolę. Ale kurwa się trafiło, nie?
No wypierdol go, wypierdol go, podejdźmy to.
Boje ma familiu.
Tak, tak, tak.
Wujkiem moim jest Don Wasyl.
Tam tylko ten jeden z jest wcelowany na końcu.
Idę na lurka.
A nie, dwóch mit, dwóch mit, dwóch mit.
Za boksem.
Pierdolił.
G, g, do, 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 do.
Na blisko.
Pięknie, Irek.
Donat leży.
Jeszcze Irek, do lewej, do lewej będzie! Nie, tu! Daj mu, Irek, jesteś lepszy. Jeszcze, jeszcze Irek. No kurwa!
Ja mam pakę i chuj.
No musiałem, nie miałem ammo.
Głucha ciot...
Ja mam pakę.
Przepraszam, nie słyszałem.
Super Mario.
Nice.
Donat las, donat.
Donat.
Tak? Nie.
Dwóch.
Dwóch jest.
Tak.